Eluwina, czyli jak to mówi młodzież, elu, eluwina. Słuchajcie, chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze i że w ogóle mnie oglądacie, bo naprawdę kiedy widzę ilość wyświetleń pod moimi filmami, to jest po prostu dla mnie osobiście motywujące do tego, żeby dalej działać. To jest po prostu dla mnie bardzo motywujące, żeby dalej działać, żeby dalej coś wymyślać, więc niemniej jednak wiem, że niektóre te moje filmy takie trochę nudziarskie są. No niektóre, jak wejdziecie na mój kanał, to jest tam playlista o nazwie Z nudów, bo też czasem tak się zdarza. Niemniej jednak bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze i za łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. Cześć.